Dobrze, witajcie. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić okładkę na książkę. Przygotujcie kartkę A trzy. Może być sztywna, jeśli nie macie rysunkową. Może być rysunkowa. Jeśli nie macie kartki A trzy, możecie skleić dwie kartki A cztery. Na początek układamy książkę mniej więcej na środku i zaznaczamy sobie troszkę dalej niż tutaj wysokość książki. Zaginamy. Szukamy połączenia brzegu. Jeśli brzegi się równo zetkną, to znaczy, że tu będzie równo. I trzymamy i zaginamy. Ok. Równo wyszło? Wyszło równo. Ok. Teraz jeszcze raz przykładamy. Robi, y, robimy mały odstęp, żeby y, ta okładka właśnie chroniła naszą książkę. Tutaj mamy około dwa milimetry. I tu też zaznaczamy troszkę wyżej jak książka. Też tak milimetr dwa. Ok. Zaginamy i znowu szukamy połączenia równego tutaj, żeby równo były brzegi. O, i zaginamy. Trzymamy i zaginamy. Ok. Teraz zaginamy lekko tutaj w ten sposób. Leciutko. Wkładamy książkę. Łapiemy tutaj równo brzegi i jak nam się o, uda prze-, przesunąć książkę, to przesuńmy, tym bardziej o, tutaj, bo tu będzie nasz brzeg. Mhm. Możemy tak spróbować ją w dół przesunąć. Zaginamy tutaj. Odwracamy na drugą stronę. Tutaj możemy sobie złapać paluszkami i troszkę przesunąć w tą stronę. Ok. Pozaginałam. Tak, i mamy tutaj grzbiet naszej okładki. Dobrze.
Teraz zaginamy tutaj. Jak się kończy książka, to zaginamy. Bierzemy okładkę do góry i robimy zgięcie. Też zostawiamy około milimetr długości. Też zaginamy, też patrzymy, czy tutaj te brzegi okładki się stykają, czy są równo. Ok, mamy zgięte. Teraz druga strona. Muszę przesunąć. O. Coś tu. Coś mi krzywo idzie. Więc mogę sobie odłożyć tą okładkę i tu. Tu sprawdzam, czy jest równo. Przytrzymuję i zaginam. I tu jest równo wtedy. Ok, teraz mm, mamy taką formę książki, okładki. Podnosimy okładkę, wkładamy tutaj. Teraz drugą stronę i sprawdzamy, czy wymiary są równe, czy gdzieś nie jest za ciasno, bo zawsze można jeszcze poprawić. No i u mnie widać, że tu jest za daleko. Co wtedy zrobić? Dosuwamy mocniej tutaj. Troszkę mocniej nasunąć. Ok. Przytrzymujemy tu i zaginamy. O, tak. Teraz powinno być dobrze. Sprawdźmy. Ok. O. Teraz jest super. Tutaj nie będzie nam się e, ruszało. Książka nie będzie nam się ruszała, a tu z kolei będzie troszeczkę wyżej, więc jeśli włożycie książkę do plecaka, nie będzie się aż tak bardzo niszczyła dzięki okładce. Ok, co teraz? Trochę tak mało stabilnie. Bierzemy klej, wyjmujemy książkę i kleimy.
Otwieramy, kleimy tutaj, odtąd dotąd kleimy. Druga strona, tak odtąd. Teraz jeszcze skleimy sobie po tej stronie ten taki kwadrat, prostokącik i tu. Wkładam moją książeczkę. Teraz i mamy gotową okładkę.